Cześć, siema, z strony Czepek, witam was. Wyników konkursu na specjal 375 subskrypcji. No tym razem jest o dwie osoby więcej, z 26 osób, nie będę ich wymieniał. W sumie jak nie wypada. Ale jest też dużo innych osób, bo ci poprzedniego konkursu to ich tam parę nie ma, tylko tam Punio i tam inni się zgłosili. Jest to jedna próba. Jest bardzo dużo osób, jak mówiłem już. Widać, że jest o wiele więcej tutaj osób. O wiele więcej. Dobra, czekajcie, nagrywa się? Nagrywa się. Jak coś jest nie tak z moim głosem, to ja mam chrypkę i strasznie boli gardło. Więc tylko nagrywam to, żeby mieć już spokój z tym. No, dobra, to już zaczynamy kręcić. Dobra, kręcę. Ale zlagowało na chwilę. No ale się boję, kto to będzie, nie? I... Nie gadaj. Żart jakiś. To jest żart. No to jest chyba jakiś pierdolony żart. To jest jakiś żart. Matik, ty masz wielkiego pecha. Kolejny raz byłeś blisko, Matik. <laughs> Ale byłeś tak blisko, jeszcze Igor był blisko. No wtorek tam o 3 jakieś. No ja myślałem na samym początku, że to raczej będzie, tak wam powiem. Myślałem, że to raczej będzie na samym początku. No oczywiście gratuluję ci, Nikolas. Napiszę do ciebie na Discordzie kod. Kod PaySafeCard oczywiście. No i to będzie na tyle. Kolejny konkurs będzie, jak wiecie, 425 subskrypcji. Myślę, że wam się to uda szybko, chociaż jest teraz 390, czego co ja pamiętam. O to wam bardzo chyba szybko pójdzie. No i to było na tyle. Pa.